Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Diego, a to jak widzicie jest filmik ze specjalną dedykacją dla użytkownika. E, już wam mówię. To była GildiaMilordzi. E, chciał, żebym zrobił dla niego skina. To miało być e, tak, jak mi napisał. E, chwileczkę, gdzieś tutaj to będzie. Jak można co do skina coś demonicznego? Demon czy demoniczny anioł? Coś takiego ciemnego. E, tak więc, żeby mm, pobrać skin, a przede wszystkim najpierw go zobaczyć, e, musisz oczywiście kliknąć link w opisie kanału. Otworzy ci się taka strona. Zobaczysz wtedy mm, ten page. Klikniesz po prostu pobierz sketch kropka P N G. Po czym klikasz prawym, zapisz obrazek jako i na przykład na pulpicie go ustawiasz. A tak wygląda właśnie on. Jak widzisz, jest, myślę, dość, dość um, demoniczny, raczej to nie będzie jakaś pozytywna postać. E, Maska na twarzy, spięta za głową i na głowie, tak jak widzicie. Coś motywują, w motywie płonących rąk, zapinana kamizelka i też takie ogniste buty, plus pasek ze złotą klamrą. Myślę, że sam sketch jest dosyć, dosyć demoniczny. Jeśli Ci się spodobał, to oczywiście łapka w górę i jest ten skin właśnie już teraz Twój. Tak więc każdego, kto oglądał, zapraszam do komentowania, łapkowania, subskrybowania i oglądania innych filmików na moim kanale. Siemka!